Szczęść Boże!
Szczęść Boże!
Z okazji Świąt Bożego Narodzenia życzymy Wam dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, obfitych łask Bożych i błogosławieństwa od nowonarodzonego Pana Jezusa. Życzymy Wam również dużo wytrwałości, siły w pracy na rzecz powrotu do tradycji. Życzymy Wam dużo wytrwałości we wszystkich udrękach, jakie Was spotykają ze strony czy to hierarchów Kościoła, czy ze strony innych osób. I życzymy Wam tego, żeby Kościół w końcu przestał dryfować w stronę nauki tego świata i zaczął powracać do nauki naszego Zbawiciela, który właśnie się narodził.
A jako że czasy są ciężkie, to też życzymy Wam wytrwałości po prostu w życiu codziennym, we wszystkich udrękach i cierpieniach, jakie Was spotykają. A także życzymy Wam, żeby pokój i radość, jakie przyniosło nowonarodzone dzieciątko, zagościły w Waszych sercach, napełniły także Wasze rodziny, Wasze domy i żeby były dla Was pewnymi drogowskazami, źródłami nadziei, ufności, które będą po prostu prowadzić Was do zbawienia.
Życzymy Wam też, żebyście zostali z nami na kolejny rok. Chrystus się narodził. Wesołych świąt Bożego Narodzenia.
Wesołych świąt Bożego Narodzenia.